10, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Siódmy Warmiński Jarmark Świąteczny ogłaszam za otwarty.
Grzybki mi się podobają, karuzela wenecka mi się podoba, bo jest taka romantyczna. Taka, no, wnuki nasze tutaj już jeżdżą.
Przychodzę na jarmark co roku, bo mi się bardzo podoba. Przyjdę, obejrzę, pójdę, porozmyślam i wracam następnego dnia, co, żeby zobaczyć albo jeszcze raz, albo coś kupić, bo wtedy człowiek wyśpi się to i przemyśli.
Fajnie, ładnie bardzo.
Myślę, że jest super, naprawdę. Dzieciaki nie wiedzą, w którą stronę biec najpierw.
Świętego Mikołaja.
A kto to święty Mikołaj?
Święty Mikołaj to święty Mikołaj.
W tym roku bym chciał dostać...
Jakiegoś robala.
Chciałbym dostać to, co święty Mikołaj wymyślił.
Co widziałaś na jarmarku?
Mikołaja, renifera, dwa aż. Renifer to taki, co wiezie sani świętego Mikołaja.
A to nasz renifer.
Miód na święta zdecydowanie. Musi być. Rozgrzewa, robi dobrą atmosferę. Wyobrażę sobie pani na przykład święta bez pierniczków. No to nie da się tak, no. To trzeba w komplecie.
Prezent od serca to jaki prezent?
To drugie serce, a jeżeli będzie z piernika, to będzie już murowane szczęście.
Fajnie, jest fajna atmosfera. Można się najeść.
Nie tylko na Marcina Gęsina, może to być półgęsek, proszę bardzo. Mogą to być kiełbasy, może być szyja faszerowana, staropolskie. No pachnie, a jak smakuje?
Pierniczki z nadzieniem. Mamy też bardzo dobre ciasteczka świąteczne z dodatkiem goździków, cynamonu, do wyboru, do koloru. Smacznego. Zapraszamy do degustacji.
Sękacze pyszne.
Pyszne?
Pyszne, spróbowałyśmy.
Proponuję grzańca bezalkoholowego, proponuję gorącą czekoladę, proponuję kawę oczywiście. Wszystko pachnie świętami i mamy kawę piernikową na przykład.
Teraz są przepiękne bombki, piękne są ozdoby. Kiedyś też były ładne, bo jeszcze mam stare mojej mamy bombki, ale te są takie bardziej bogate, takie bardziej świecące.
Akwarelowa, ręcznie robiona kartka, gdzie są gile i sikory. Na pewno jest oryginalna, bo ręcznie robiona, zresztą sama ją robię. <laughs>
Święta Bożego Narodzenia tuż, tuż, a więc zdrowych, pogodnych, rodzinnych, uśmiechniętych, radosnych świąt życzę Państwu wszystkim.
Czas świąt Bożego Narodzenia jest właśnie takim świętem dobrej nowiny. Narodził się nam mały Jezus, a my na pamiątkę tego zdarzenia co roku dzielimy się opłatkiem i w nasze domy wnosimy w naszych sercach wielką, wielką miłość do świata.